Siema, witam was na moim kanale. Dzisiaj sobie będziemy grać w Brawl Stars i tutaj macie na samym początku ID mojego klubu. Trochę mnie nie było na YouTubie, ale teraz już będą o wiele częściej filmy, tak dwa razy w tygodniu, bo co 2 dni, ale w weekend nie będzie. No i tutaj macie ID mojego klubu, no i zaczynamy grę. Napiszcie w komentarzu, ile macie pucharków, a ja wam przypnę serduszko. Od razu pójdę sobie na środek. Jak ta Bibi zniszczy te skrzynki, to ja sobie je wezmę po prostu. Albo jednak nie, bo zginę. Myślałem, że ta Bibi na samym początku zacznie niszczyć te skrzynki, ale jednak się myliłem. Teraz sobie może zagramy zadymę. No i dobra, mam trochę postacie takie, znaczy ja tak słabo wybrałem postać, bo to jest raczej mapa na daleko, a nie na blisko, ale no cóż. Ten ból chyba nie ma gadżetu, no to, a jednak ma. Czemu nie podjechał tego wcześniej? Dobra, ale tego to już nieważne. A i następny film zrobię, że gram z wami, widzowie, tylko musicie do mojego klubu dołączyć, żebym mógł z wami grać. Znaczy wiem, że możemy przez to, że mi wyślę te zaproszenie, ale i tak wolę, żebyście dołączyli do mojego klubu, ale i tak wam pokażę jeszcze moje ID do znajomych. Musiałem tarczę włączyć, bo bym zginął, ale i tak chyba zginę. No i lagi mam. Skaczę. Dobra, zginę, ale... A, dobra, jednak nie strzelili. Myślałem, że może strzelą, ale jednak nie. No tego Franka zabiję. A, zmarnował ulta niepotrzebnie. No i nie no, co ten ból zrobił? Dobra. O nie, zamrożony. Dobra, ja tak blisko było. A i tak myślę, że możemy to wygrać. Bo ten Frank cały czas marnuje ulty. No i znowu zmarnował. Jak zabijemy tą Nani, to szczelimy. A nie, i tak chyba szczelimy. No podaj! Gościu!
Już byśmy skończyli dawno. No tak to zepsuł. Jest, strzeliliśmy. Dobra. Teraz sobie zagramy może zrzut botów. No. I tutaj na nie wybiorę. No, możemy sobie poradzić. Ten 8-bit musi bardzo dużo robić, bo jak nie będzie robił dużo, to przegramy to raczej. Ale i tak raczej możemy to wygrać. Dobra, dalej już leży, ale obił mnie mocno. Ja tu będę stał i pilnował po prostu. No, niepotrzebnie trochę zużyłem ulta. Ale jest 1-1. O nie, dobra, ja muszę bronić tego Barleya, przecież on zaraz zginie. Ale szczęście miał. O ja ten bot tam stoi, ja tam jadę ultem. Tak dosłownie w sumie jadę. Siema. O nie, nie przeteleportowałem się. Dobra, nieważne. O nie, zginę. Dawajcie tego Daryla. Dostał? Dobra, chyba zginie, ale i tak bez śrubki już. Na dół, na dół, dobra. Nie. Dobra, oni mają tego bota. Dobra, chyba... Dobra, i tak. Teraz trzeba tego bota zabić, co teraz się zrespi. Bo inaczej może być trudno. O nie, co ja zrobiłem? Ale dobra, on idzie do nas. Dobra, mamy śrubkę, teraz nie mogę zginąć, ale i tak ich spróbuję podjechać. O nie, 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 nie mogę zginąć. Dobra, ten Barley musi zebrać i uciekać, a nie stać tam. No, a niepotrzebnie ten Darryl zrobił tak. Mógł podjechać tego Barleya i by zabrał nam śrubkę. Ja tak nie lubię tego bota na koniec, bo on może o wszystkim zadecydować. No i oczywiście do nich idzie. Tak zawsze jest. Nie, dobrze, dobrze, dobrze. I ten 8-bit to zbierze i ucieka. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Ja tam idę go bronić. No i wygraliśmy. Nawet jakoś bardzo, bardzo trudno nie było, ale też nie było łatwo.
Jak widzicie, ja nadal nie zrobiłem tego zadania, bo tak średnio gram w ten tryb, wolę na przykład sobie solo zagrać. Ja nie lubię tych botów po 20 tysięcy, bo najtrudniej się je niszczy. I zawsze dużo czasu to zajmuje. Dobrze, dobrze. O dobra, po co ten kruk to podjechał? Niepotrzebnie. Dobra, śrubka. Jaki tu się bot respi? A i tak się teleportuje. Aha. No oczywiście największy, ale i tak go szybko zniszczymy chyba. Tylko że dla nich będzie. Jeszcze myślałem, że ten gryf porobi, ale jednak się myliłem. Nie uda się tego bóla zabić. Jakbym dobrze wycelował, to może by się udało. Chyba to przegramy. Dostał mocno. Ale czemu zawsze jest tak, że do przeciwników idzie ten bot? Ja tego trochę nie rozumiem. Mimo że się blisko stoi, to czasami idzie do przeciwnika, który stoi o wiele dalej. Dobra. Zbiorę tą śrubkę. O nie, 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 nie. Dobra. Przegraliśmy to już na 100%. Ja już się kręcę nawet. Nie ma szans, że to wygramy. No, wiedziałem. Jeszcze sobie solo na koniec zagramy. I od razu na środek idę, pomimo że mam jeszcze lagi. Nie warto było iść na środek i to tak totalnie, bo za mało skrzynek jest. 4 skrzynki to ja sobie mogę na bokach wziąć. O, już mam dwie. Już połowę z środka, tak bym mógł na środku od razu zginąć. Rozumiem, jakby tam na przykład było 6 skrzynek, 8. No jak tam były 4 skrzynki, to się nie opłaca nawet iść. Dobra, tego El Primo. O nie. No dobra. Trochę tego nie przemyślałem. Trochę bardzo.
O, teraz na przykład się bardziej opłaca iść na środek, bo jak widać już są 6 skrzynek. Ale na razie pójdę sobie do rogu tutaj. I poczekam. O nie. Dobra. Totalnie nie wiem, co tu się dzieje. O, dobra. Zbieram! Dobra, uciekam. Zebrałem dwa i uciekam. Zawsze lepsze dwa niż jeden albo zero, albo zginięcie w ogóle. Skaczę, ale chyba nie, dobra. Nie! Kurczę. Dobra, ale to by było na tyle z tego filmu. No i co? Nara. I pamiętajcie, dołączajcie do mojego klubu, tutaj macie ID. A moje ID do znajomych to jest o właśnie takie tutaj. No i nara.